NiUS Radio, Joanna Michalska, dzień dobry. Dzisiaj moim gościem jest Anhelina Repinovska, studentka Uniwersytetu Szczecińskiego. Dzień dobry, cześć.
Hejka!
Porozmawiamy dzisiaj o Twoim życiu w Polsce, studiach oraz rozwoju. I będzie to rozmowa i w języku polskim, i w języku angielskim. Na początku chciałabym zapytać Ciebie, kiedy przyjechałaś do Szczecina i jaka jest Twoja historia? Dlaczego Szczecin?
Ogólnie przyjechałam, jak wybuchnęło tam w Ukrainie to, co, to, co wybuchnęło. I ogólnie przyjechałam pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i ja mam bardzo długą historię, gdzie mieszkałam, skąd przeprowadziłam się i tak dalej, ale e, chyba to jest trzecie miasto, gdzie teraz mieszkam, Szczecin. I bardzo się cieszę tym wyborem, bo Szczecin jest bardzo piękne miasto.
A skąd właśnie wybór naszego miasta Szczecina?
Ogólnie miałam potrzebę po prostu studiować i najbliższe miasto to był Szczecin i, i fajnie, że tak było.
E, czyli miałaś tutaj dobre początki, jesteś zadowolona z wyboru, ale właśnie a propos studiów, co studiujesz, co robisz tutaj na uniwersytecie?
Bardzo fajne pytanie, bo kocham swoje studia i mogę opowiadać o tym dużo. Ja studiuję angielską filologię, jestem na drugim roku i wybrałam sobie specjalizację nauczycielską.
I jakie masz plany, jeśli chodzi dalej o tą specjalizację? Chciałabyś się rozwijać i rozumiem, że chciałabyś później być magistrem i uczyć w szkole, tak?
E, ogólnie jeszcze tak e, nie patrzę tak daleko w przyszłość. Nie wiem, czy będę nauczycielką, czy w szkole, czy na uniwersytecie. Ogólnie po prostu odczułam, że to, co robię, to jest ważne dla mnie teraz. Bo właśnie na tym kierunku e, nauczymy się pedagogiki, psychologii, także właśnie tego angielskiego, rozszerzamy tako, także wiedzę o Brytanii czy Ameryce, o kulturze. No i ogólnie po prostu ja jestem takim człowiekiem, który bardzo potrzebuje aktywnego życia, czyli gdzieś wziąć udział, coś organizować, coś wymyślić. Ja jestem takim generatorem tych pomysłów i to jest bardzo ważne dla mnie, żeby gdzieś co, co, żeby było gdzieś coś kreatywnego. I właśnie nauczyciel, ja tak uważam, że to jest taka bardzo kreatywna specjalizacja i potrzebuję kreatywnych ludzi, żeby kiedyś, nawet jak będę nauczycielką, a to właśnie jest bardzo fajna możliwość, żeby odkryć tamtą um, kreatywność. I właśnie zawsze potrzebujemy fajnych nauczycieli, żeby pokazał, żeby był cierpliwy, żeby po prostu zawsze coś wymyślił fajnego, bo od nauczyciela wszystko się rozpoczyna. I ja po prostu bardzo kocham coś takiego oratorskiego, że żeby jakieś występy, coś opowiadać, żeby coś prezentować. I na tym kierunku mam dużo, dużo do praktyki, czyli jakieś mamy występy, jakieś mamy występy, czy także udział w kołach naukowych, czy coś takiego.
Wszędzie są możliwości i wiem, że jestem na prawidłowym miejscu w swoim życiu.
Fantastycznie i to też to, co wspomniałaś, jest bardzo ważne, że tutaj na tych studiach jest praktyka. Nie tylko teoria, która oczywiście też jest ważna i nas przygotowuje, ale ty możesz siebie sprawdzać, możesz dużo ćwiczyć i przez to pewnie też sama doskonale wiesz, czy to jest kierunek dla ciebie, prawda?
Tak, tak jest.
A mnie zastanawiają takie początki tutaj w Szczecinie, bo wiadomo, że jest to na pewno dla kogoś trudny czas, kiedy trzeba zmienić miejsce zamieszkania. Jak to było u ciebie? Świetnie sobie radzisz po polsku, więc gratuluję ci, bo naprawdę jest to imponujące.
<laughs> Dziękuję.
Trudno było ci się nauczyć naszego języka?
No, jakiś czas po, po prostu potrzebowałam tego, tej praktyki właśnie, żeby e, słychać tego języka, żeby troszeczkę poćwiczyć. Na początku miałam problem, tak, żeby z kimś zacząć rozmawiać. Nie miałam dużo, jakby przy, nie, nie miałam dużo koleżanek czy przyjaciół z Polski, więcej z Ukrainy, takie jak ja, czyli uchodźcy i po prostu miałam taką niefajną sytuację z jedną dziewczynką z Polski, bo na, w pracy i myślę, jak otrzymałam taką mini traumę, że myślałam, że wszyscy takie są, ale naprawdę właśnie te studia pokazały, że nie, nie wszyscy. Polacy bardzo wspierające osoby, zawsze mówią, że jak coś nie rozumiesz, wytłumaczę, jak nie wiem po polsku, to po angielsku powiedzą, Je, je, jeszcze coś nie tak, to pomogą. Więc tutaj na studia właśnie otrzymałam fajną praktykę języka polskiego i angielskiego. No i te rzeczy, które studia też oferuje, nie tylko jako studia, a też jakieś rzeczy, nie wiem, chór czy jakieś wydarzenia, także był jakiś tam Personal Branding Week, czyli też praktyka ogólnie.
Bierzesz udział właśnie w jakichś dodatkowych zajęciach na uniwersytecie? Jesteś w coś zaangażowana?
Tak.
A możesz coś więcej opowiedzieć? Jakieś projekty może?
Tak, tak, mogę. Ja jestem członkiem chóru właśnie z lutego miesiąca i ten czas był dla mnie takim adaptacyjnym i ogólnie teraz ja już jestem normalnym członkiem, śpiewam na koncertach. Też ostatni raz jechaliśmy w, na początku października, jechaliśmy do Czarnej Góry na taki festiwal chóralny i to też bardzo było takie fajne i, i wspomnienie, i takie doświadczenie, że e, ogólnie ze śpiewem, bo ja pierwszy raz w życiu jestem w jakimś chórze i pierwszy raz e, uczę się tego czytania nut, śpiewania, że jakimś głosem, nie po prostu śpiewasz, tak? Bo ja bardzo kocham śpiewać i ja po prostu to robię dla siebie. Zawsze robiłam to tak, gdzieś tam dla siebie, w swoim pokoju, tak? Jak wszyscy chyba. A tutaj śpiewasz dla wszystkich, też na występach. I nasz chór od e, Uniwersytetu Szczecińskiego to jest po prostu najwspanialsze ludzie, którzy mogą być. Oni zawsze wspierają.
I dla mnie jako osoba, jaka nigdy nie śpiewała w chórze i przyszła, bo bardzo chciała i to było tak, że znalazłam jakąś informację, że mamy chór, można przyjść na przesłuchanie, coś tam, coś tam, idź na Mickiewicza sześćdziesiąt pięć. Taka, okej, to wszystko, co znam, że jest tam gdzieś na ulicy, tak? Jak przyszłam, powiedziałam, że tam była jakaś próba i ja taka mówię, że chcę, przyszłam na próbę. No, a najpierw przychodzę na przesłuchanie, a nie na próbę. I pani po- powiedziała, że a śpiewasz? Nie. To jak przyszłaś na próbę? No, więc też pomyliłam się w języku, bo chciałam powiedzieć to, powiedziałam to. Też takie czasami zdarza się. Ale ogólnie e, na początku e, bardzo dużo było takich e, wspierań od osób, że na przykład nie umiem czytać nut. Nie, spokojnie, nauczysz się. Nie, nie umiem śpiewać, nie wiem, czy ja jestem altem, czy sopranem. Spokojnie, nauczysz się. A ja, a gdzie, a gdzie, a gdzie teraz śpiewamy? O matko, zgubiłam. Tutaj, spokojnie, nauczysz się. I teraz ja już troszeczkę nauczyłam się i już troszeczkę zaangażowałam się w tym, w tej grupie osób. Takie, teraz ja idę na próby, mamy dwa razy w tygodniu i ja nie idę, aby tylko pośpiewać, jeszcze pogadać, jeszcze coś tam zapytać.
Masz wspaniałe grono przyjaciół tam, prawda? Którzy cię wspierają.
Tak.
Wy też odnosicie ogromne sukcesy jako chór Uniwersytetu Szczecińskiego. Także jest to nasza uniwersytecka duma. Myślę, że możemy tutaj z pewnością tak powiedzieć. Więc fantastycznie, że tam możesz się spełniać. Szczególnie, że jak sama wspomniałaś wcześniej, nie miałaś takiej możliwości. Więc to jest też bardzo ciekawe doświadczenie, że poprzez śpiew, poprzez twoje zamiłowanie do muzyki możesz teraz spełniać swoje pasje.
No, tak jest.
Uh, Anhelina, what similarities and differences do you see in life and education in Poland and Ukraine?
You know, I didn't have education like university education in Ukraine, but anyway, um, I can say that in Poland uh, I see a lot of opportunities that the university gives and uh, a little bit more than in Ukraine. Now we had some problems probably with uh, some development, but anyway, I see that uh, I have some friends that are like uh, they are studying now in Ukraine universities and et cetera. And they have uh, Erasmus project too, or they have something to like our um, circle, like a science circle or something like that. I see that they have development, but we have we still, I guess, have problem with uh, um, like inside university, that uh, sometimes you can't um, do something because a teacher uh, are so strict and something like that. But as you know, as my friends told me, uh, I see that uh, Ukraine Um, trying to do the best. Uh, I, I mean, uh, despite of that problem that we have in Ukraine now, sometimes uh, people are fighting for lives, not only for something like education or development. And unfortunately, when you build something, uh, in any moment it can broke or destroy. That's, I guess, it's it, it's a little bit complicated, but I believe Ukraine will develop uh, in better way, and I hope as quickly as possible. Um, but uh, for example, f- for Poland, I see uh, more development and uh, how teachers or professors um, treat students. That's the best, I guess, because they uh, they all they always have time for students. Or if you have questions, ask. If you have problem, tell. I will help you. I will uh, I will like push you to do some stuff. I can't um, compare because I didn't have studies in Ukrainian university, and this is something that connected with my soul, and I can't say it's bad or something like that because I know they have some problems, but uh, I believe everything will be okay, and I hope I will help to build something better than, for example, we have now. Uh, anyway, Polish education, it's nice and uh, in high level that you have opportunities that I'm talking about, that you can take part in choir or you can take part in some presentation, or even you can be a speaker if you want. I guess uh, I have a lot of idea what kind of thing I can do, but uh, I believe that uh, everything has a time, a special time uh, to create or to take part. And uh, I know you can't do everything in one moment because you are human or you need, um, I mean, even to rest. But I believe that uh, here in Poland, uh, if you have uh, some idea and no one supports you, and you can, uh, for example, if uh, if we look to our university, you can go to a teacher that uh, are really nice uh, or that uh, see development of our university or try to do the best. You can go and say, uh, for example, I would like to have a performance in Lo- in Łódź or in Wrocław. Uh, can I take something? Um, can I take your adv- advice? What should I do, or where can where should I go to to try? And I guess everything is possible. You can do, you can create. Just even students are so with high thoughts that w- they want to uh, to have uh, development or they want to grow. That's nice.
I think we are really open-minded and support each other, and this is the most important thing in our country, like, you know, in Poland.
Mm-hmm.
But I'm really wondering what or who inspires you to act and develop yourself.
I guess my God, because um, everything that I do, Only thanks my, my God and uh, Jesus always support me and gave my gave me strength to act or to have that power inside to meet people, because sometimes you can't, um, if even, even if you want to meet some kind of people or uh, to have some opportunities, you, you will not have that by, by your um, strength or something that by your desiring. Even if you desire, it's not always uh, come in your life. But anyway, when you uh, put your trust in God and knows that everything, uh, you know that everything will be okay, because my trust in God, and I know that even something bad came in my life, in final uh, point it will uh, finish in good way. That's, I guess, the, the, the more power that, I, I mean, the high level from my power or acting.
I think this is really deep and beautiful answer for my question. Anhelina, what advice do you have for people who are afraid of challenges and changes in life?
I think your faith in everything that you do. First of all, I guess uh, you need to change your mind to be that person that you want, I, I guess. For example, if you want to have something, but you, uh, you tell that I will not have that, and uh, you even don't try to do something because you already believe that it will not happen with you. But why? You can, you know, the thing that it can happen or it, it couldn't, it will not happen in, in equal position. So if I put trust that, yes, I believe everything will be okay, I will do that, and um, I put my trust that everything um, good will happen with me, and uh, I believe that I will uh, achieve that goal. I will, I have dream, I will uh, come up with that dream, and everything will be okay. And when you have positive thinking, you know that uh, even something bad is uh, coming to you, that something bad has already something good for you. <laughs>
Yeah, I understand. And I think the positive vibes is really, really great for us because, you know, our life is difficult.
Mm-hmm.
We have a lot of obligations. We have education.
Mm-hmm.
And sometimes we forget about our spare time, for example, about our hobbies. And I think we should to be really positive um, in our life, you know.
Mm-hmm.
Uh, Anhelina, where do you see yourself in a few years? Where would you like to be after, for example, university in Szczecin?
I would like to be somewhere where I can feel that this is correct place, with correct people, and with good uh, circumstances of what I did. I mean, everything that I'm doing now will influence what uh, kind of person I will become. So I believe that uh, I will more stronger than I am and more healthy, I hope.
And uh, with more spiritual um, growth in my soul, I hope it will come. And I hope I will meet people that close uh, to my values. And I think that uh, kind of university experience that I have acquire, or even my ideas, I hope I will, I already in that place, I am productive girl, or I am strong girl that have, that I, for example, I will, I will tell like it's already now. I know that I am in correct place after five or three years. I know that uh, everything that I did is good, and now I have the best life, for example.
I'm really glad to hear that. Oczywiście życzę Ci wszystkiego dobrego z całego serca. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę, było mi bardzo miło, bo była to, myślę, bardzo szczera e, i piękna rozmowa, którą przeprowadziłyśmy. Podzieliłaś się z nami swoim doświadczeniem bycia tutaj i trzymam oczywiście kciuki za Twój dalszy rozwój. Thank you so much for the conversation and meeting, Anhelina.
<laughs> Thank you.
Thank you.
It's nice to speak with you.
Same to you. Thank you.